Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Top 5. Odcinek będzie pewnie 29 września zaplanowany. Wcześniej nagrywam go. Dużo, dużo wcześniej. Bo ja nagrywam w środę. Zaraz, przepraszam, w czwartek 11. Żeby być na bieżąco odcinkami. Ten film pewnie zobaczycie dopiero w czwartek, znaczy w poniedziałek 29 września, tak jak było zaplanowane, albo jeszcze dzisiaj wrzucę, jeszcze nie wiem. Ale zanim to, przenosimy się teraz na kamerę drugą, której widać ekran i zobaczymy, co będzie w tym odcinku. Dobra, witam was. Oto moje top 5 klubów, które dla mnie są idealnej w kolejności. Na piątym miejscu fani Realu Madryt mnie zabiją, ale trudno. Real Madryt. Czwarte miejsce. Czwarte miejsce klub w okręgówce Zawisza Grzmiąca. Trzecie miejsce to jest Liverpool. Drugie miejsce Lech Poznań. I pierwsze miejsce FC Barcelona. Co mogę wam powiedzieć? Przełączamy się na kolejną kamerę. Znowu na tą główną, nie na tą, co ekran widać. I zadam wam pytanie, ale zobaczycie dopiero, jak się przełączymy na tamtą kamerę. Dobra, już jesteśmy na tej kamerze, co na początku. I pytanie brzmi następująco. Czy Albo jak? No, lepiej brzmi jak. Jak byście ułożyli ten ranking? Na które miejsce? Czy kogoś wam tu brakuje? Albo czy byście inaczej to ułożyli? Dajcie znać w komentarzu. Zostawcie łapeczkę w górę, subika i komentarz, jak byście to ułożyli. Do zobaczenia w kolejnym już odcineczku.